Streama. Elo, żelo, czat. Twój stary na nartach.
Wodzuśny.
Twój stary na nartach.
Wodzuśny ma 1100 godzin. Co? O co ty mówisz do mnie, człowieku?
No bo gościu się tak nazywa.
I am the champion of coś tam.
I am the storm that is approaching.
It's approaching.
Co to jest za mapa? Robimy unboxing skrzynki.
Ty gramy na Trapera. Trapper jest.
Killer bez mocy, spoko.
I am the champion of the light.
Wow!
Ej, Bysiu, jak jesteś, powiedz mi, czy muzyka nie jest za głośna, ani za cicho, czy w ogóle ją słychać, bo u mnie jest na połowie paska, nie chcę, żeby mnie zagłuszała albo Redspeeda.
Bra. Gracias, mi amor.
Aha!
Co?
No, do mnie tak nie mówisz, stary.
Fuck off.
Aha?
Aha.
Sorry, dzięki.
Misiek biegnie!
Łapka tu jest, uwaga. O! O! E! Dostałem pierda w tym!
Nie!
Redpid, pomogę ci!
Pierd.
Ale mocny ten pierd jest. Dobrze go...
Tu się nie da!
No dobrze mu dwa
A zeskoczyć!
Ups.
Fuck off.
Ja robię najgorszego gena na mapie.
Nie wiem, co on robi.
Chase'a bierze, żebyś miał czas uratować tego twojego starego.
Aha.
Dymy tam są, widzę. Weź dasz radę podnieść go? Bo ja.
Wait.
O, dasz radę.
Ej, dobra, jestem dead.
Serio?
No. No. Pierdol się tym głupim traperem.
<laughs> Almost.
E. E. Goofy a Mind Games. No aha! Elo Jello.
No nie, to jest z yerbą. Ale dał mu.
Głośniej! Uwielbiam motocykle, nie?
Brum!
Mógłbym oczywiście zamknąć okno, ale by mi było gorąco. Duolingo do mnie pisze. The box! You open it!
I came. Pudełko. Otwarłeś je. Doszedłem.
Mamy problem, stary.
Mianowicie?
No, mianowicie, kurwa, zrespiłem się obok pudełka ten gościu. Rób gena w sumie. Champion of the Light. Nie, proszę, Vittorio, zostaw mnie, kurwa, to jest plot twist. Nie, zostaw mnie! Kurwa, zostaw mnie! Nie! No zostaw, kurwa! No wypierdalaj! No! Dobra, już wiem się wkurwiać, że mnie tego. Dobra, nie chcecie heala, to nie. Ja idę po tego środka. Jestem Champion of the Light.
No, dzięki. No nie trafiłeś mnie nawet! Wow, więcej tych chainów już nie mogłeś zrespić?
No bo on ma addona, że jak rozwalasz łańcuch o ścianę albo tło jakieś, które jest otoczenie, to wtedy strzela do ciebie kolejny.
Bo... Ale cringe.
<laughs> Też to grałem. <laughs>
No a to, że ty jesteś cringe, to akurat wiedziałem od zawsze.
No dobra. Nie, no nie umarłeś jeszcze. Nie poddawaj się, Redpid. Musisz znaleźć sobie determinację.
Dobra.
Tu, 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 tu.
No zamknij mordę tym Demogorgonem!
A myślałem, że do mnie mówisz.
A, zrzuci ten! Latara!
Champion of Light? Latara!
Latara!
Przepraszam.
No i chuj, dobra, to jak... No to ja sobie idę po skyra. Nie, żartuję, jeszcze muszę sfarmić punkty za wiglowanie. No to by było na tyle. Idę po skyra. Pozdro.
No. Zamknął hacza. Może być to spowodowane tym, że jestem głuchy. <laughs> Nie znajdziesz mnie. <laughs> Ten Switcha. Siema, Mikaela. No, możesz mnie nie na
Okej.
Ja pierdolę! Dobra, quituję z tego meczu. Moja ulubiona mapa. Wszystkie mapy lubię.
Ja żadnej nie lubię. Ja nie lubię grać SURVEM.
Ja nie lubię grać.
Ja nie lubię.
Ja.
Nie.
No widzę już świnkę.
What the hell?
Bratku, bratku.
Aha, no brat se przyszedł, spoko. Fajnie.
Fuck. Oni się leczą pod hukiem, no w pożądalu. To coś jest?
No shit.
Co?
Nic.
Ja nie wiem, o co chodzi, mi tak Twitch nie działa na telefonie, w sensie na danych mi ścina, na Wi-Fi mnie wywala. No nie zakładaj mi tej pułapki, bo ja nie zdejmę już, bo ja mam takiego pecha do tego. Nie, no nic mi nie działa, no co?
Aha.
Co?
No spoko. To sobie poklikałem skill checki tylko po to, żeby nic z tego nie mieć.
W sensie?
No. W tym.
A, bo mi po prostu streama wypierdala. Nie, no nie.
Aha. No dobra.
W sumie mam nieskończoność czasu na zdjęcie tej pułapki.
Co?
Mówię, że mam nieskończoność czasu na zdjęcie tej pułapki, bo... Jak to się nazywa? Bo nikt nie zrobi gena w tym czasie. A ty masz aktywowaną pułapkę.
No wiem.
Red P.
To, a zajebiście.
Co, gonicie?
Nie no, nic nie mogę zrobić z tą pułapką.
Aha. Czy nie siadło?
Like, not my fault.
<laughs> Tak ci się zaśmiało?
Wow, w końcu.
No mam lagi jakieś, kurwa, streama i mi
Now I am become death, the destroyer of worlds. I suppose we all thought that, one way or another.